Bóg do mnie mówił trzy słowa. Jest na odwrót. Ja w ogóle nie kumałam, o co chodzi. Za każdym razem przychodziłam, mówię, Panie, wytłumacz mi to. A on mówił, jest na odwrót. Ja przychodziłam i mówiłam, naucz mnie kochać Ciebie. A on mówi, jest na odwrót. Ja mówię, to znaczy, dowiedz się, jak ja cię kocham, a potem będziesz mogła kochać mnie. Ten świat nam powykrzywiał wszystko i mówi, jak zrobisz coś, to będziesz miał wolność. A Bóg mówi, nie, najpierw wolność, a potem w wolności będziesz robił. Panie, ale super, że Ty stworzyłeś te gwiazdy, bo ja teraz mogę na nie patrzeć, jest tak fajnie. A Bóg mówi, jest na odwrót. I najpierw byłaś Ty w moim sercu, w moich myślach, a potem były gwiazdy, żebyś mogła na nie patrzeć. Bóg jest Bogiem niesamowitym. Nasz mózg wie, że my musimy na wszystko zasłużyć, że to ma być charuwa, że za darmo umarło. Nie? To są hasła tego świata. A Bóg mówi nie.